Panowie i panie, kryptowiadomości, subskrybuj, lajkuj, zaczynamy. Polskie banki Santander oraz ING wprowadzają restrykcje dotyczące handlu kryptowalutami. Wśród tych działalności bank wymienił hazard internetowy oraz handel walutami wirtualnymi. Z kolei ING Bank Śląski oznajmił, że osoby powiązane ze światem krypto będą poddawane szczególnej weryfikacji. Dalej. Dane z Google Trends pokazują, że fraza Bitcoin cieszy się mniejszym zainteresowaniem niż w analogicznym momencie poprzedniej hossy. Pod koniec grudnia 2020 roku, 4 lata temu, słowo Bitcoin uzyskało 51 punktów zainteresowania. Z kolei aktualnie wartość ta wynosi 28 punktów. Ten fakt może świadczyć o tym, że pomimo napływu nowych inwestorów, który potwierdza rosnąca liczba krótkoterminowych adresów Bitcoina, kryptowaluty w tym cyklu mogą zyskać jeszcze większą uwagę ze strony drobnych inwestorów i prawdziwej ulicy. Ale hola hola, nie rozpędzajmy się. Aby wyciągnąć właściwe wnioski, należałoby przestudiować korelację ceny Bitcoina do popularności wyszukiwania frazy Bitcoin w Google Trends. Pierwsze, większe zainteresowanie Bitcoinem widać w grudniu 2014 roku, kiedy to w skali od 1 do 100 wyniosło ono 12 punktów. Wówczas zakończyła się pierwsza hossa na rynku krypto, a cena Bitcoina wyznaczyła lokalne ATH na poziomie ponad 1200 dolarów. ATH było skorelowane ze szczytem zainteresowania Bitcoinem w Google. Drugi i zarazem największy w historii okres zainteresowania Bitcoinem został odnotowany w grudniu roku 2017. Ponownie ten moment praktycznie wyznaczył szczyt w hossie, w której Bitcoin podrożał o 12 tysięcy procent i ustanowił ATH w wysokości prawie 20 tysięcy dolarów. Bardzo ciekawe jest za to, jak dane z Google Trends i cena Bitcoina zachowywały się w ostatniej hossie. No bo najwięcej wyszukiwań słowa Bitcoin miało miejsce w lutym 2021. Google Trends pokazało wtedy 68 punktów. Natomiast pierwszy szczyt z dwóch szczytów tej hossy miał miejsce dopiero 2 miesiące później. Korelacja pomiędzy zainteresowaniem w Google i szczytem hossy się rozjechała. Tym razem szczyt zainteresowania w Google Trends nie był tożsamy z ATH na Bitcoinie, co jasno pokazuje, że nigdy nie można opierać swojej analizy na jednym wskaźniku. Co więcej, przy drugim szczycie poprzedniej hossy wyszukiwanie frazy Bitcoin spadło do 34 punktów. Wniosek z tego taki, że szczyt hossy niekoniecznie musi być w momencie, kiedy fraza Bitcoin jest wyszukiwana najczęściej w goglach. No i że tendencja tych wyszukiwań raczej jest w trendzie spadkowym. Może to mieć swoją przyczynę w fakcie, że ludzie coraz rzadziej googlują frazę Bitcoin, bo po prostu wiedzą już, czym Bitcoin jest. Warto obserwować ten wskaźnik jednak, no niekoniecznie powinniśmy liczyć na to, że Google Trends wyrysuje takie poziomy jak w poprzednich latach, a może będą one wyższe. Kto wie? Subskrybuj, lajkuj. Nara.